Dawno się nie zdarzyło, żebym chwalił tak zapach, zwłaszcza że to jest Cerruti. Nie żebym miał coś do tej firmy, ale zawsze kojarzyłem ją ze starymi zapachami dziadkowymi. Aromatyczno-zielony Cerruti Image, stworzony w 98 roku, więc bardzo stary. Okazało się, że jest w sprzedaży i to za całkiem spoko cenę, 90 zł za 100 ml. Słuchajcie, akordy to drzewne, zielone, owocowe, świeże, słodkie, aromatyczne, korzenne, pudrowe, białe kwiaty. I mimo że jestem przeziębiony, bo myślałem nawet, że mam COVID, bo trochę mi się węch zaczął walić, ale na razie wrócił. Po psiknięciu tego zapachu jestem pod wrażeniem jakości składników. Nie miałem nigdy z nim do czynienia, nie psikałem się nim nigdy, ale gdzieś go kiedyś czułem na kimś. Nie wiem na kim, ale ktoś kiedyś był nim psiknięty i automatycznie jak go psiknąłem, to przeniosłem się w takie czasy te starsze, jak miałem z 15 lat czy tam 14 i czułem na kimś ten zapach. Nie pamiętam, to może był jakiś nauczyciel albo ktokolwiek, nieważne. Chodzi o to, że postanowiłem go przetestować i jestem pod wrażeniem, bo zachęciła mnie gruszka w składzie i liść bananowca. Śliwka trochę też. Pieprz już trochę mniej. Nuty serca to cyprys, jaśmin, liść figi, drzewo gwajkowe, więc nietypowy skład. No bo w którym zapachu widzieliście liść bananowca albo cyprys i figę? Liść figi, ja rzadko widziałem. A nuty bazy to tahitiańska wetyweria, piżmo, cedry, drzewo sandałowe, paczula, bursztyn. On na pewno zostanie w mojej kolekcji. Jeżeli macie 9 dych, to możecie śmiało walić, jeżeli lubicie świeże, zielone, aromatyczne zapachy z nutą drzewną. Gwarantuję, że się nie zawiedziecie i możecie wtedy polecać mój kanał reszcie znajomym, żeby subskrybowali, bo przydadzą się subskrypcje. Nie czytałem za wielu opinii, ale widziałem, że na niektórych narzekają, a na innych chwalą. Na polskiej są tylko 3 recenzje i możecie sobie przeczytać, co oni tam piszą. No właśnie, po paru latach zadałem sobie pytanie, czemu ich jeszcze nie mam. Szybko naprawiłem ten błąd i po psiknięciu tak znów miałem kilkanaście lat. Wróciły stare, dobre, spokojne, beztroskie czasy, gdy człowiek poza szkołą i drobnymi pracami domowymi nie miał prawie żadnych obowiązków. No właśnie, to był skrótowo tak na szybko przeczytana recenzja. Sprawił na mnie ogromne wrażenie po psiknięciu. Jestem nim psiknięty od 15 minut i postanowiłem od razu nagrać recenzję. Nieważne ile trzyma. Nawet jakby się okazało, że trzyma godzinę, to i tak jest super. Poza tym wątpię, żeby trzymał godzinę, bo czuć w nim To się czasami rozpoznaje po psiknięciu, przynajmniej jak już się testowało wiele zapachów, tak jak ja. Pewnie też o tym wiecie. Jak się psiknie zapach, to po tych 10-15 minutach będzie wiadomo, czy zapach będzie w miarę intensywny, czy wygaśnie po 2 godzinach. Ten czuć go, jakby miał trzymać z dobre 6 godzin. Jest delikatny, nie narzucający się, ale ładne stwarza takie otoczenie jakby świeżej elegancji z czymś intrygującym, tak bym to nazwał. Jest naprawdę dobrze skomponowany, a tej pani Ursuli Wandel to ja nie znam. To jest pierwszy zapach, który mam od niej. Ona pracuje w Givaudan, to się chyba tak czyta. I ona nie stworzyła dużo znanych zapachów. Hugo Boss, Hugo Woman to jest ten chyba najbardziej znany zapach. Dziwne i aż żałosne, że nikt nie wypromował Cerruti Image. Może po prostu Cerruti nie zapłaciło dobrze na reklamę. Albo nie zapłaciło innym sławnym youtuberom, żeby wrzucili recenzję. No bo jak patrzę, że taki Mont Blanc miał straszną kampanię reklamową wśród youtuberów, pewnie już się zaczynało tego odechciewać, jak ciągle gadali Mont Blanc, Mont Blanc. Cerruti, gdyby opłacił dwóch youtuberów, podejrzewam, że wszyscy by się zachwycali, jaki ten Image jest super i mógłby bez problemu kosztować 200 zł, a nie 90. Takie jest moje zdanie, jak macie inne, to napiszcie, ale wydaje mi się, że też napiszecie same pozytywy o nim. To by było na tyle i dzięki za oglądanie, trzymajcie się.